Hejka wszystkim, z tej strony Patryk z grupy After Party i to nie jest mój basen, choć chciałbym taki mieć w domu, ale nie mam. Pozdrawiamy wszystkich czytelników portalu disco myślnik polo kropka info. Już za chwilkę zobaczycie nasz najnowszy klip do piosenki Ślimak pokaż rogi. Także oglądajcie, bawcie się, najlepsi czytelnicy portalu, najlepszego w sieci w ogóle, masakra. disco myślnik polo kropka info. Pozdrawiam Was, Patryk, grupa After Party.
A jednak stało się. A co? A ty mi doprawiłaś rogi. Co zrobić dalej, nie wiem sam. Wszystko przez twoje piękne nogi. Oszalał ze mną cały świat. A ty mi doprawiłaś rogi.